Właśnie wyszliśmy na spacer. Idziemy spacerować.
Wyszliśmy, no.
Wyszliśmy, bo trzeba korzystać z tego, że nie jest zimno i jest w miarę ciepło. A dzisiaj niedziela, to sobie zrobimy taki spacer wspólny. Za niedługo tu się pewnie zazieleni. No, nie tak prędko, no ale myślę, że niedługo tu się zazieleni i będzie ładnie. Nie masz swojego zegarka do odmierzania kroków.
To jest do znaczenia kroków.
To też jest to.
Tak. To jest, to jest, no, to jest,
Pokaż, jaki masz zegarek.
to, to jest normalnie smartwatch.
Będzie widać. Jaki zegarek?
No
<laughs> No już widzieliśmy, widzieliśmy.
Dobrze. Dobrze.
<laughs> Tylko, wiecie co, jakby tu jeszcze drogę lepszą zrobili. Bo tam pod koniec, jak się jedzie, to czasami bywają takie dziury, że można sobie koło urwać.
A jak?
No. Bardzo, bardzo jakoś szybko ta droga się tu niszczy. Po każdej zimie tu wygląda... A wcale tak dużo tu aut nie jeździ, a mimo tego ta droga jakoś nie wytrzymuje. Pokażę wam. Fajne dziury, nie? A tam dalej to w ogóle są takie, że można sobie zawieszenie urwać. Choć nie wiem, czy ostatnio nie przysypali jakimś żwirem, ale...
O, ale mokro.
No, bo woda wylewa. Jakimś żwirem, ale to długo się nie utrzyma, bo tam też ciężarówki jeżdżą, więc jakoś tak lepiej powinno się tą drogę zrobić. Tu małe bagna, bo tam Warta płynie dalej. No i trochę tutaj podmokły teren, ale mimo wszystko to i tak jeżdżą tu auta i wypadałoby zrobić lepszą drogę.
O. L Człowieki jadą na rowerach.
Teraz już pod górkę, tu już nie będzie mokro, ale powiem wam, że tędy chodziłam na przystanek autobusowy, zanim zrobiłam sobie prawo jazdy. I to było dwadzieścia minut, żeby dojść do przystanku. Czasami też jeździłam rowerem, dopóki mi nie ukradli, ale jeździłam rowerem i tak jeździłam. I z jednej strony może tak jakoś mega fajnie, mega fajnie nie jestem dobrym kierowcą, ale się cieszę, że jestem wolna od autobusów.
I tu właśnie często latają sarny, dziki,
I zboczeńce.
a, <laughs> lisy. Jeszcze tu mnie nikt nie pogonił. To. I tutaj znowu jest pod górkę. Widzicie tą drogę? Coś pięknego.
Przepiękne.
I to się ciągnie aż... Tu może trochę lepiej.
Aż do skrzyżowania.
Ale tam dalej też tak jest nawet gorzej i aż tam do skrzyżowania. Tu się będzie budować chyba jakiś sklepik. Będzie jakiś większy, będzie można tutaj stawać. A my tu zawsze po drodze przyjeżdżamy, więc fajne by było, jakby było coś fajnego, nie wiem, Dino, Biedronka. No, na Biedronkę to wygląda. A tam dalej, jak się idzie, to wam pokażę przystanek, na którym często stałam. Nie, skręcam w inną stronę. Często stałam. Przy okazji pokażę wam tą rzekę.
Czy Częstochowa?
O, niebo. Dalej takie same, tylko już trochę ciemniej się zrobiło. Mamy naszą wartę. Tutaj sobie płynie i tam dalej, dalej. I dlatego tam jest trochę podmokle.
Tu można zejść.
A no takie zejście. Oczyścili ją. No, ostrość. Oczyścili ją trochę. A tam dalej jest przystanek, na który chodziłam, jak jechałam do Częstochowy. Wcale ta rzeka nie jest taka mała. I tu jest mój przystanek Zakole. Tam dalej sprzedają węgiel, miał. A tu dalej się idzie na Kamienicę Osinę. Ponieważ u nas nie ma miejskiego, więc zawsze dochodziłam te dwadzieścia minut na Poczesne, żeby móc jechać miejskim, bo u nas są tylko busy. A szkoda. Ale się na to nic nie poradzi. Kolejny przystanek. Doszliśmy do ronda, a tam się buduje kolejny sklep. Ładnie nawet to rondo jest oświetlone. A teraz pójdziemy tam.
A to jednak będzie pizzeria, do której jeździmy na nieradę. A, to będzie jeszcze bliżej nas. Fajnie, tu się jakiś dom buduje. Tam pójdziemy i znowu będzie następne rondo. I kolejne rondo w naszym spacerku. I my pójdziemy tam. I tak obejdziemy wokół i dojdziemy do domu. Zrobiliśmy sobie taki spacer, a jeszcze trochę przed nami, że jak zajdziemy, <laughs> tak się położymy do łóżka, to padniemy. O, robi się zbyt ciemno, już mało mnie co widać. Ale idziemy, bo jak już my tu doszli, to też trzeba wrócić z powrotem. Nie? Jest kamizelka bezpieczeństwa, żeby nas dojrzeli. Co prawda ja nie mam, ale Przemek ma tutaj i kamizelkę, i latarkę, więc jak są takie momenty, na przykład jak tu, że nie ma światła, no to i tak jesteśmy widoczni. Ile zrobiliśmy? pięć kilometrów.
siedemset metrów.
Mm. No tyle się przeszliśmy razem.
siedem tysięcy trzysta sześćdziesiąt dwa kroki.
I, i mamy godzinę osiemnastą dwadzieścia dwa.
Bo jeden skarpetki do, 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 do jest tych kieszeni. I to chyba nawet były czerwone.
Kupiłam sobie kwiatuszki do ogródka. Za chwilę Wam pokażę. Pierwszy kwiatuszek to lilia azjatycka. Co prawda jedna sztuka. Irys. Mam fioletowy, ale kupiłam sobie żółty. Tego kwiatuszka nigdy nie miałam. I to jest Zantedeschia. Nie jestem pewna, jak to się czyta. Też jedna sztuka. Mieczyki. Pięć cebulek. Mieczyki to już mam z tamtego roku, ale sobie jeszcze żółte dokupiłam. I oczywiście bratki. I sobie tak pomyślałam, że skoro to jest jedna sztuka za dziesięć złotych i nie ma się pewności, czy wyrośnie, to posadzę sobie najpierw w domu w doniczce, a jak wykiełkuję, to posadzę sobie w ogródku. Bo tu jest oczywiście napisane, w jakiej głębokości sadzić, yy, jaka odległość między cebulkami, w którym miesiącu sadzić, na przykład taki irys. No to się sadzi maj, czerwiec. Nawet tu na dole piszę. Mieczyk. Mieczyk się sadzi na przykład lipiec, sierpień, wrzesień. Ten kwiatuszek, którego w ogóle nie miałam nigdy, sadzi się lipiec aż do października. No i tą lilię. No to też czerwiec aż do sierpnia. Więc wszystko jest napisane i najbezpieczniej posadzić sobie w doniczce, chyba że się namyślę i kupię sobie jeszcze po jednej cebulce w przyszłym miesiącu.
No może. A może na pewno. Więc mam nowe kwiatki. Pewnie Wam pokażę w tym roku. Bo w tamtym roku no to robiłam płot i dużo się też zniszczyło. Cała ta rabatka. Więc też nie było specjalnie do pokazywania. Dużo gruzu. I nie pokazywałam za wiele. Ale w tym roku będzie lepiej. Wiecie co? Umyłabym to okno, ale się teraz tak zastanawiam. Jak myślicie, spadnie jeszcze śnieg, czy nie spadnie śnieg? Czy to się opłaca myć? Bo widzę, że już trochę jest brudne po tej zimie. I tak sobie myślę. Umyć, nie umyć? Marzec. Bywało, że w marcu spadł śnieg. Nigdy nie wiadomo. Ale myślę, że sobie wybiorę taki ładniejszy dzień, bardziej ciepły i umyję to okno, żeby było już czyste na trzy miesiące. No. A tu jednak auta jeżdżą, też jest trochę kurzu. Muszę się zastanowić. Dylemat? Umyć okno czy nie? Będę robić prażuchy. Ważę sobie kartofelki, potem odejmuję wagę garnka i powiem Wam, tak posiadam wagę w kuchni. Co prawda nie pokazywałam Wam jej, bo też mało pokazywałam, co gotuję. Ale polecam właśnie taką wagę dla osób, które dopiero zaczynają się uczyć gotować. Z czasem można potem próbować na oko, ale na początek jest dobrze zważyć, ile kilogramów, ile mililitrów, płyny, jedzenie, mąka na szklanki, bo wtedy już doskonale się orientujemy i na szklanki, i na pojemniki, więc jest to bardzo pomocne i bardzo polecam. Więc pewnie ją jeszcze ujrzycie na tym kanale. Ale chciałam Wam pokazać, że też próbuję w miarę dostosowywać te pojemności, żeby były odpowiednie i żeby to wszystko dobrze smakowało, choć nie zawsze.
No. Jeszcze Wam pokażę. Mięsko mi się odmraża, bo będzie sosik z mięskiem. Co prawda nie mam boczku ani słoniny, ale mogę zastąpić to kiełbaską, która też się odmraża. Pokroję na patelnię. Kiełbasa też jest super, bo mój mąż tak bardzo, bardzo pragnie mięska. No, no to zrobię to mięsko. Odmrażałam dzisiaj chleb, bo miałam w lodówce na śniadanie. No to zabieram się za gotowanie. No i są prażuchy, kiełbaska zamiast boczku, no i jest mięsko w sosie. Ja oczywiście mam same prażuchy. Odmrażam lodóweczkę, czas najwyższy, żeby odmrozić i umyć. I doszłam do wniosku, że w sumie mam wszystkie składniki na sałatkę jarzynową i zrobię, tylko brakuje mi majonezu. Więc tylko dokupię majonezu, bo tu widzę, że groszek, dwa opakowania, jedna kukurydza, marchewkę mam, kartofle mam, cebulkę mam i mogę spokojnie sobie zrobić pyszną sałatkę jarzynową. Majonez jest jako taki, ale on tu już trochę stoi, on nie jest już świeży i już mogę go wyrzucić i kupię po prostu nowe. I jeszcze seler oczywiście i będzie, bo to już nie będzie świeże. To idzie out.
I koniec mycia lodówki. Ostatnie rzeczy do spakowania. Gotowe. I umyłam lodóweczkę. Jest w miarę czysta. Mój mąż czasem się napije piwo zero. To nie jest procentowe.
I dobrze. Jest i nasza obiadokolacja dzisiaj. Zanim Przemek przyjedzie, to jeszcze chwila. Może to pod pierzynę wsadzę albo co, żeby nie ostygło. Ale za chwilę przyjedzie. I co tu mamy? Zinger dla Przemka, oczywiście dla mnie twister. No i po fryteczkach dzisiaj K F C będzie <laughs> gwoździem programu. Nie no, żartuję. So, raz na jakiś czas można sobie zrobić takie dobre.